Jak powiedzieć po francusku, że ktoś jest stuknięty?
Fou, folle.
Szalony, szalona.
Tu es fou.
Jesteś wariatem.
Tu es folle.
Jesteś szalona.
Dingue.
Wariat, świr.
Être dingue.
Być stukniętym.
Ça me rend dingue.
To doprowadza mnie do szaleństwa.
Il est dingue, mais son idée n'est pas si bête.
On jest wariatem, ale jego pomysł nie jest zły.
Un abruti.
Kretyn.
Quel abruti!
Co za debil.
Être à côté de la plaque.
Rozmijać się z rzeczywistością.
Il est à côté de la plaque.
On jest walnięty.
Être à l'ouest.
W dosłownym tłumaczeniu być na zachodzie, ale w języku potocznym być świrniętym.
Il est complètement à l'ouest.
Brak mu piątej klepki.
Zinzin.
Zwariowany, szalony.
Taré.
Świr.
Il est taré.
On jest stuknięty.
Ils me prennent pour un taré.
Patrzą na mnie jak na wariata.